Witajcie moi kochani. Pszczoły dziś brzęczą w jabłoni. Mamy maj, dwunastego maja. Chciałem wam pokazać, jaka piękna pogoda, ale akurat słońce zaszło za chmurę. I zastanawiacie się, po co nagrywam ten film. Otóż tematem tego filmu będzie ten mlecz, którego czterysta główek nazbieram do tego oto pięciolitrowego garnka w celu stworzenia syropu. Niektórzy nazywają go też miodem, ale prawidłowo to nie jest miód. Miód to jest taki, co pszczoła właśnie zbierze z niego pyłek i nektar i stworzy w ulu miód. A ten miód, który my będziemy tworzyć, to jest właściwie nektar. Pierwszy temat, gdzie go zbieramy? Otóż nie zbieramy go na podwórku, takim ogrodzonym czy co, bo tam mój pies Tadzik mógł go oznaczyć. Oczywiście wszyscy wiemy, w jaki sposób pies oznakowuje różne przedmioty. Nie zbieramy też na polu, takim nieznanym albo znanym też, ale takim rozległym, ponieważ no tam mogły być stosowane nawozy albo coś podobnego. Tutaj jest sadek, w tym sadku no co, no pszczoły się pasą, nie były stosowane nawozy, więc tutaj można sobie spokojnie zbierać główki słonecznika, przepraszam, jakiego słonecznika, mlecza. Eee, o, podagrycznik tutaj bogato rośnie właśnie. Eee, szczaw koński z, z tamtego roku jeszcze właśnie pałka z nasionami. Z tego właśnie się rozsiewa szczaw koński. Dobry jest na rozwolnienie na przykład. A tu główne co będziemy zbierać to właśnie te główki. Tu widzimy pracującą pszczołę, także nie będziemy jej zabierać tego kwiatka. Pójdziemy dalej. No i co, zbieram czterysta główek i zaraz wam pokażę co dalej, ponieważ ten film będzie podzielony na dwie części, dzisiejszą i jutrzejszą, ponieważ musi dwadzieścia cztery godziny odstać po tym, po zagotowaniu. Także zapraszam do pierwszej części. Tak wygląda sto główek w moim ręku mleczu. Zobaczcie, po jednym przejściu od razu jak się zmniejszyło w tym miejscu. I tu już mam stówę, czyli dwieście. No i jeszcze muszę nazbierać dwieście. Dlatego warto wziąć większy garnek, bo zobaczcie, garnek pięciolitrowy, a już ile zajęło go.
Tak, ale ciężkie jest to liczenie, ale muszę dać radę. Trochę idę w tamtą stronę, to będzie łatwiej zbierać. Tak wygląda czterysta jeden główek mlecza, mleczu. Zobaczcie, o tu zebrałem. Nie spowodowało to wielkiej katastrofy dla tej małej łączki. A dlaczego tak wyrywkowo gdzieniegdzie zostawiałem główki? Ponieważ tam na przykład siedziały robaczki albo pszczoły. To nie ruszałem, nie mordowałem tego zwierzaka. Jest dużo główek, można wziąć takie bez robaczka albo bez pszczółki. A czemu czterysta jeden? Otóż, o tu nieoberwany ogonek. Otóż jest tak, że nie musi to być równe czterysta, a w liczeniu mogliśmy się pomylić, więc zawsze wziąć jedną więcej. Także ja już ruszam, zaleję to litrem wody i będę gotował przez dwadzieścia minut, po czym odstawię na dwadzieścia cztery godziny do lodówki, po ostygnięciu oczywiście. No i to jest wstęp do robienia syropu, a jutro druga część. Tak to wygląda. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach albo bezpośrednio do mnie. To jest historia mojego życia.